To jest ostatni odcinek Byle do Maja. Z dwucyfrową liczbą, gacie! Powiem wam szczerze, że ten setny odcinek zbliża się tak wielkimi krokami, że ja jestem sam w szoku, że do niego dojdzie. Oczekuję tutaj wspaniałomyślnych reakcji na niespodzianki, które się szykują i jedna z nich już będzie niedługo po publikacji tego filmiku. W sumie ona została wam obiecana na 5000 subskrypcji, więc w sumie połączyłem to z jubileuszem setnego odcinka. Ale dzisiaj zapraszam was na odcinek poświęcony konkursowi drugiej szansy. Tegoroczna edycja odbędzie się wirtualnie we Włoszech. OGAE Włochy ma za zadanie przygotować tegoroczny konkurs, no ale jeżeli jeszcze nie wiecie, to szybko wam przypomnę, na czym ten konkurs polega. Otóż kluby zrzeszające fanów, te oficjalne kluby, czyli kluby OGAE, wystawiają swoich reprezentantów. Wystawiają ich z utworów, które brały udział w preselekcjach, ale tych preselekcji nie wygrały. No i mają właśnie taką drugą szansę, żeby zawalczyć w takiej wirtualnej Eurowizji. Postaram się teraz ocenić, kogo kluby wybrały i postaram się też oczywiście przyznać swoją punktację i Was również do tego zachęcam. Postaram się zapisywać sobie te piosenki ciekawsze, żeby nie zapomnieć, komu chcę dać punkty. Albania, wiecie jaki mam problem w ogóle z Albanią, że według mnie wszystkie piosenki są za bardzo podobne do siebie, za bardzo patetyczne i dlatego nie oglądam fiku może. Może jestem przewrażliwiony. Australię kocham. Słucham codziennie. I'm obsessed. Forever. Z tej Australii bym się cieszył, no. Mam nadzieję, że jednak się jeszcze kiedyś pojawią. Z Chorwacji myślałem, że pojedzie Brutalero. No, jest takie... Nie najgorsze. Ale strój ma właśnie taki babiloński. Czechy. Nie są to do końca może moje klimaty, takie Lany Del Rey. Jest to może za bardzo podobne, żeby móc to docenić jakoś mocno. Dania jest taka bardzo radiowa, ale nie kupuję absolutnie. Znika w tłumie. Ale i tak lepsze od Leonory. Estonia jest taka też radiowa właśnie, trochę jak ich tegoroczna piosenka w sumie, czyli Wiktor Chrum.
Okej. Może was zdziwię, ale gdyby poleciał właśnie Superman z Finlandii, to ja bym kibicował. To była ta jedyna piosenka, którą lubiłem słuchać. Szczerze powiem, że nie byłem fanem ani Bilala, ani Simon. Bilal mnie denerwował, Simon mnie też irytowała. I wolałbym, żeby pojechały The Divas. Takie babki z jajem. Niemcy. Czyli główny faworyt do zwycięstwa, szczególnie, że siostrzyczkom nie poszło. Schwestern. Powiem wam tak, piosenka jest świetna, występ był dosyć statycznie nudny. Mimo że ona się ruszała na tym wybiegu. Węgry są też spoko. Na pewno lepsze od Jociego, I'm sorry. W sumie jestem ciekaw, jakby to dało się na scenie przedstawić, ale myślę, że miało to większy potencjał, jeżeli chodzi o światła i te takie inne. Islandia, bye bye. Taki trochę Ari Olafsson 20 lat później. Mimo wszystko wolę Hatrit Munsigra. Włochy? Get out! Mieli tyle świetnych piosenek, a wybrali Il Volo. Jestem załamany. Może nie chcą wygrywać po prostu drugi raz z rzędu. Łotwa jest całkiem spoko i się w sumie zastanawiam, czemu jego nie wysłali. Może też by nie zaszedł wysoko, ale nie byłaby to przerwa na siku. Litwa, czyli kobitka, która miała dwie piosenki. Szczerze, to ja nie jestem fanem. Chyba już, może to kwestia przyzwyczajenia, ale chyba już Yuri był lepszy. Naprawdę. Mołdawia. Jakby stawka mołdawska, wiadomo, tylko Elena Croitor, nikt inny. To jest kolejna taka sytuacja, w której mogę was zdziwić, ale nie jestem fanem tego pana. Piosenka też nie w moim guście. Więc może za nazwisko uzbiera trochę punktów. Portugalia, czyli znowu sztuka, której nie zrozumiem. Taka trochę najarana Suri. Super, naprawdę. To jest piosenka w ogóle, czy to jest melorecytacja? No ja naprawdę jestem chyba za prosty. Rumunia jest... Wiele osób porównywało to na początku do Fuego. Ja nie słuchając tej piosenki mówię sobie, o, to musi być naprawdę dobre. Posłuchałem i <laughs> myślę sobie, co tu ma do Fuego. No, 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 no.
Ale spoko piosenka. Serbia. Jezu, jak dobrze, że nie wybrali tego jakiegoś dziwaka, który miał ten warkocz chyba, czy coś takiego na scenie. To było po prostu... I on też był tam jednym z faworytów. Słowenia taka... Taki pin-up girl trochę, nie? Można by to nazwać. Może to bardzo cukierkowe, ale w sumie niech będzie. Z piosenkami hiszpańskimi jest ten problem, że one brzmią albo jakby były z mundialu, albo z telenoweli. I to jest z telenoweli. No jest całkiem spoko. Oni w ogóle mieli fajne piosenki, ale ja bym wolał Nadię Se Salva. W ogóle Szwecja, I am so grateful. Niczym jak w piosence Edzi. I love it. I ten wybór mnie zaskoczył w sumie, bo myślałem, że będzie Nano albo inne coś. Ukraina. A, nie jestem fanem. UK. Myślę, że ona by była, no może z dwa miejsca wyżej niż Michał Rysz. Ale raczej nie zwojowałaby sceny. Okej, więc poznaliśmy stawkę, która jakby mam być szczery, to te trzy piosenki, czyli Szwecja, Australia i Niemcy, to są chyba główni pretendenci do w ogóle walki. Myślę, że tam gdzieś Hiszpania się zakręci jeszcze, bo to też był dosyć duży faworyt w czasie preselekcji. I w sumie to tyle, chyba jeszcze nie wiem, kogo miałbym się tam spodziewać. Może jakaś niespodzianka typu Włochy, nie wiadomo skąd wyskoczą. Natomiast ja postanowiłem przyznać takie punkty, mniej więcej oczywiście. Więc tak, 1 punkt dla Czech, 2 punkty dla Wielkiej Brytanii, 3 punkty dla Słowenii, 4 punkty Rumunia, 5 punktów dostaje Hiszpania, 6 punktów dostają ode mnie Węgry, 7 punktów dla Finlandii, 8 punktów dla Szwecji, 10 punktów dla Niemiec i 12 dla Australii. Czyli w sumie narzekałem, że polskie jury dało na 12 Australii, a sam daje, ale chyba to jest no, inna liga. Dla mnie, no ale wiadomo, ktoś może się czuć urażony, że czemu Australia tutaj jest taka doceniana przeze mnie. No, nie wiem, czy to słyszeliście, ale właśnie dostałem SMS-a. Dziękuję 7311, ponawiam cię kontakt ze mną, ale ja nie chcę się z wami kontaktować. Nieważne, ważne, że Możemy odliczać do setnego odcinka. Byle do maja, tak powtarzam to, ale to tylko dlatego, że będą czekały Was różne rzeczy na kanale. Zadzieją się różne niespodzianki i myślę, że możecie się ich spodziewać właśnie w ten weekend. Codziennie myślę, że pojawi się film z czymś, co Was powinno zainteresować, więc śledźcie kanał. Jeszcze raz dziękuję Wam bardzo za 5000 subskrypcji i filmik specjalny świętujący 100. odcinek i 5000 subskrypcji wleci dzisiaj o godzinie 20, także bądźcie czujni, mam nadzieję, że Wam się spodoba i do usłyszenia. Bye!